Witamy tutaj na pierwszych naszych kółkach fotograficznych w roku
W roku dwa tysiące... Nie, w nowym roku szkolnym, tak.
w nowym roku szkolnym, świetnie. O, tutaj ja jestem, tutaj są moje dzieciaczki, ten dzieciaczek jeszcze jeden też. I słuchajcie, w ogóle zaskoczenie ogromne, bo ten, ten tu dzieciaczek, ten tutaj, który nam ucieka, tutaj ten właśnie, przygotował coś niesamowitego.
Ciasteczka z wróżbą.
Z czym? Wow, jak super. No to otwieramy, słuchajcie, się częstujemy wszyscy. Ale miło. No to zjesz lizaka i poczęstujesz się ciasteczkiem.
Oh my god, pierogi!
Słuchajcie, takie kółka to można, takie kółka to można zaczynać i takie kółka to można mieć zawsze.
Uważajcie, nie jedźcie całego, bo puknie się papier.
Ja się też poczęstuję chętnie.
To jest lukier?
No, był.
Super.
Katarzyna!
A, słuchajcie, Ala sama to upiekła, prawda, Ala?
Tak, dzisiaj rano.
O której?
Dziewiąta.
Wow. Dostałem wróżbę tutaj. Otwieramy. Jest papierek, jest papierek, słuchajcie. I co tu będzie?
Ale opening.
I tutaj, zaraz wam pokażemy. Ej, wydrukowane. Kto mi przeczyta, co to jest? Kto urodził się kurą, osłem, nie umrze. Orłem, aha, orłem, nie osłem. Tutaj jeszcze przyniesiono nam na rozpoczęcie naszych zajęć tofifi. Więc je otwieramy i za chwileczkę je będziemy, słuchajcie, będziemy je... Sorry, jak to się otwiera?
A trzecia niespodzianka to makaron.
Dziękujemy temu, który przyniósł. Tej, która przyniosła.
Ali? Jest to bardzo anonimowe.
Nie chcesz? Nie chcesz.
Nie wiadomo, z kogo to jest pieniędzy.
Dobra, pięknie, ale miło.
Wow.
Ula, ula, ula. Ale nogi, nogi muszą być dokładnie w tym samym miejscu. Tak? I uwaga. Cicho, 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 cicho na planie, no.
O mój Boże, spóźnię się na spotkanie międzynarodowe. No, wreszcie wyglądam jak prawdziwy Włoch. Masz, ubierz. No nie masz.
I teraz jak założysz, to musisz być lekko wygięta do tyłu, tak jak było to przed chwileczką, kiedy, kiedy na ciebie ta kurtka spadała. Teraz weźmiemy ulę tutaj, bierzemy ulę na oś czasu, wrzucamy tutaj ulę, tak? I teraz zobaczymy, gdzie ula się pojawiła. Okej, tu jest ula, tu ja jeszcze coś... Nie ruszaj się z nogami, nie ruszaj się. Ręce na dół, ręce na dół. Okej. O, teraz jest super.
O nie, jestem spóźniona do szkoły. O wiele lepiej.
O mój Boże, spóźnię się na spotkanie międzynarodowe. No, wreszcie wyglądam jak prawdziwy Włoch. Wyglądasz okropnie. Załóż to.